Jeździłam robić taki materiał o rolnikach, którzy z jakichś powodów nie mogą sprzedać swoich jesiennych plonów. Nie opłaca im się nawet zbierać z pola.
Mhm.
Sprytniejsi organizują się, organizują <clears throat> tak zwane samozbiory, czyli zapraszają po prostu ludzi do, do, do siebie na pole. Zbierajcie, bierzcie, płacicie mi po dwa złote, za, za, na przykład za paprykę, za którą w sklepie płacicie dychę, nie? No więc, no i przy okazji, co się okazało?
Mhm.
Żeby pojechać oczywiście, jak to się u nas mówi żargonem, rysiowałam, czyli zrobiłam research i wiele wskazuje na to, że za tym wszystkim stoją wielkopowierzchniowe sklepy, które ściągają, nawet są badania, które y, zrobiły odpowiednie y, firmy, które się tym zajmują, że mnóstwo ściągnęliśmy na przykład papryki z Hiszpanii, z Egiptu, z wielu innych krajów, tak? Więc no już nie ma tej, tej papryki, nie ma miejsca na, na polską paprykę, nie? I wmawia się tym rolnikom, że jest po prostu klęska urodzaju, nie?